Dobra, ogólnie tak, Globala w tym CS-ie już się zdobyć raczej nie uda, więc trzeba będzie zmienić nazwę serii. Wingman to Silver będzie adekwatne, mi się wydaje. Więc trzeba się pocić po tym terror, żeby wygrać.
Trafi. Long chyba. No long, long, long.
Jeden śpi. Ale pikniesz go? Ja pierdolę. Nie mogę, no.
Myślałem, że schowany jesteś, bo chciałem, żeby on napierdalał.
No ta, bo ja nie mam innych oponentów, tylko tego na longu będę patrzył, jak ty też patrzysz. No przecież, zapomniałem. Przepraszam, my bad, kurwa mać.
Long, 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 long.
Jest do prawej od ciebie.
Jeszcze jeden jest 36 minut. Chyba biblioteka już. Chyba na prawo przeszedł.
Jezu. Kurwa mać, nic go nie trafiłem, nic, wycinam to, pierdolę.
Are you sure about that?
Rusza się jak to gówno w przeręblu, no. Się go trafić nie da. Jebany chuj.
No co ci? Zaporadzić. Ja sobie wyobraziłem, jaką wypierdolę z tej biblioteki.
Po bani. Co? Nic nie dostał! <laughs> Łeb mu się sam odchylił z wrażenia. No nie wiem. Oni się bawią zajebiście w porównaniu do nas.
<laughs> Ja się też bawię zajebiście, idę shorta.
Idź.
Short.
Ciekawe, co miał.
Apsy. Wyskoczył.
Dobra, mam kałacha, czekaj od longa. Gdzie jest?
Apsy, znaczy Boże, dół.
Nice.
Czy... Kurwa, dwóch tam jest, robią naszą taktykę.
Aaaa! -2 dostał!
Short. Bo oni smoki umieją.
Wyszedł, znaczy kurwa patrzy, minus pół przy bojlerze jest.
Kurwa smoki umyją, co jest do chuja?
Dobra, ogólnie tak, Globala w tym CS-ie już się zdobyć raczej nie uda, więc trzeba będzie zmienić nazwę serii.
<laughs>
Wingman to Silver będzie adekwatne, mi się wydaje. Longa idą. Chcesz mi dorzucić flasha jakiegoś? O, nie masz.
Nie ma flasha.
Dostał pół. A drugi minus 36. No! W końcu!
Uff.
Dobrze, Błażej.
To. Jest na szorcie.
Gdzie?
Boże, sorry, long.
Nie, no pokurwi mnie! Minus 89 w 5 dostał! Jeszcze się runda nie skończyła. Nie mogę.
2 sekundy do końca były.
Idziemy na Valoranta chyba, co?
Valorant.
Wiesz, jak tego kurestwa nienawidzę.
<laughs>
Ale zawsze będzie lepsze niż CS. Za sianem jest. I side.
Tight.
Dobra, minus 58 w 5 dostał, no. Ja sobie mogę strzelać, oni sobie będą żyć.
Kurwa.
Spoko, nie? Zajebista giera, kurwa jego mać, no. Masakra jakaś. Z tym CS-em. Niech kurwa dadzą już nową wersję tej gry, bo mnie popierdoli. Ło.
Minus 8. Minus 8 dostał, co to kurwa jest? O. Uuu.
Wkurwili mnie.
<laughs>
Nie wiadomo gdzie drugi.
No to kurwa, bo myślałem po chwili. O, Dobra, usuń ten odcinek.
Nie wiem skąd, na cmentarzu chyba był. Ah, psu w dupę, jebać tą grę.